Polityka w południe.
Dzień dobry, Michał Kolanko, audycja Polityka w południe. Państwa i moim gościem w studiu Radia Dla Ciebie jest Mateusz Sabat, szef firmy Big Data for Leaders. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o podsumowaniu roku, ale z punktu widzenia technologii, szeroko pojętej technologii, która jest wykorzystywana w polityce, w tym, co mówi się też zgrabnie digitalem, jak to się ładnie po polsku <laughs> nazywa. Więc pytanie właśnie, co w tym digitalu było najważniejsze, jeśli chodzi o politykę. W tym roku mieliśmy jedną kampanię wyborczą, no i bardzo długą, wieloletnią w zasadzie prekampanię. Co dla pana było tym najważniejszą rzeczą?
W mijającym roku były trzy takie ważne trendy, które można zaobserwować. Jednym z nich były krótkie formy wideo, drugim zmiana algorytmów na większości platform społecznościowych, a trzecim to było wykorzystanie sztucznej inteligencji w kampanii. Po raz pierwszy w polskiej kampanii były poczynione takie próby. Jeśli chodzi o te krótkie wideo, no to to jest taka najbardziej widoczna zmiana, którą możemy zaobserwować, porównując na przykład 2022 rok do 2023. W 2022 jeszcze politycy głównie się komunikowali zdjęciami, tekstami w taki sposób, do którego byliśmy przez lata przyzwyczajeni na Facebooku czy na Twitterze. W 2023 roku bez krótkich form wideo na TikToku, na Instagramie, ale też na innych platformach wcześniej wymienionych, no po prostu ciężko było się komunikować skutecznie bez tego formatu. To jest format, który absolutnie zdominował media społecznościowe w ostatnich miesiącach.
Myślę, że wszyscy nasi słuchacze, widzowie, którzy korzystają z internetu i zwłaszcza z mediów społecznościowych, no musieli chociaż raz czy wielokrotnie trafić na takie filmy, no po prostu przeglądając media społecznościowe, że nie sposób się było od tego uwolnić w jakimś sensie.
No, myślę, że wielokrotnie, bo też te zasięgi, które generowały krótkie wideo, to była dominująca forma, więc jeśli ktokolwiek z słuchaczy, pewnie większość, używa jakiejś platformy społecznościowej, to na pewno na krótkie wideo, w którym w krótkich słowach, w wyrazisty sposób politycy starali się przekonać do swoich racji, na pewno na ten format trafił.
Co do tych dwóch jeszcze rzeczy, to do nich jeszcze przejdziemy, ale taka dygresja i zastanawiam się, czy można postawić taką tezę, że w tym roku, w tej kampanii wyborczej internet stał się najważniejszym platformą jako taka dyskusji, tego, gdzie jest przekaz polityczny, że internet zdominował inne media. To można już tak powiedzieć?
Tak, absolutnie. To była pierwsza kampania wyborcza, w której internet absolutnie dominował. On z roku na rok był coraz ważniejszy. Czas spędzany w urządzeniach, w smartfonach, na portalach społecznościowych no systematycznie z roku na rok rośnie, jeśli chodzi o użytkowników. No i w 2023 roku przy kumulacji właśnie zainteresowania polityką wokół kampanii wyborczej, no ten internet był wiodącym medium i też miał duży wpływ na mobilizację, o czym pewnie jeszcze porozmawiamy.
To tak, natomiast dwie rzeczy, o których pan jeszcze wcześniej wspomniał, to sztuczna inteligencja w kampanii, czyli a wcześniej jeszcze zmiana algorytmów. Może te algorytmy na początek, co to znaczy tak naprawdę?
Tak. Jeśli chodzi o zmianę algorytmów, no to na każdej platformie społecznościowej algorytmy odpowiadają za to, w jaki sposób i komu wyświetlane są treści. I do tej pory na większości platform była stosowana taka filozofia, że twórca, nadawca tych informacji zbierał sobie obserwujących i ci obserwujący w większym lub mniejszym procencie odbierali te treści. Rzadko można było wyjść poza taką bańkę, która się tworzyła ewentualnie działaniami płatnymi, kupnem reklam. Można było wyjść poza tą bańkę, ale co do zasady to obserwujący mieli tutaj największe znaczenie. Wraz z pojawieniem się chińskiej platformy TikTok ta filozofia zaczęła się zmieniać. TikTok podszedł do sprawy inaczej. Obserwujący mają tam małe znaczenie, relatywnie małe znaczenie, natomiast znaczenie ma to, co danego użytkownika interesuje, co algorytm o nim wie i na podstawie tej wiedzy, na podstawie bardzo dużych zbiorów danych dopasowuje treści, które potencjalnie mogą zaangażować takiego użytkownika. No i okazało się, że taka formuła budowania platformy społecznościowej rodzi większe zaangażowanie, większy czas spędzany na platformie, no co też z punktu widzenia reklamowego, z punktu widzenia prowadzenia takiej platformy ma sens, więc inne platformy społecznościowe, które do tej pory działały na rynku, też poszły w tym kierunku i teraz w zasadzie każda platforma społecznościowa ma taki moduł polecanych dla ciebie w większym lub mniejszym stopniu. Instagram bardzo mocno poszedł w tym kierunku, czy na przykład Twitter, czyli obecny X, tak, inne platformy może w mniejszym stopniu, ale też taką funkcjonalność mają, że właśnie te treści, które się wyświetlają, nie są po deklaracji, kogo obserwujemy, wyświetlane tylko po naszych zainteresowaniach, które algorytm zebrał o nas.
To ma też polityczne znaczenie, bo politycy mogą dzięki temu dotrzeć ze swoją polityczną treścią do innych wyborców niż wcześniej.
Tak, absolutnie.
I sami wyborcy mogą też...
To przy okazji wyborów parlamentarnych no, to się bardzo mocno zmaterializowało, ta zmiana, tak? Bo to nie jest tak, że to była jakaś zmiana wprowadzona w jakimś momencie. Cały czas te platformy się zmieniają i to jest taki generalny trend, ale widzieliśmy właśnie w tej kampanii, zobaczyliśmy, że politycy mogą wychodzić poza swoje dotychczasowe bańki i oczywiście ci ich obserwujący, dotychczasowi fani też odbierali te treści, ale udawało się docierać do wyborców i drugiej strony i czasem ich zdemobilizować, poinformować o jakichś zjawiskach, które reprezentują nasz punkt widzenia, no ale przede wszystkim docierać do niezdecydowanych. To było najważniejsze. Wiemy, że frekwencja w wyborach jesiennych była największa w historii i tutaj mamy dowód i wiele danych na to, że internet i właśnie zmiana w tych algorytmach głównych platform społecznościowych sprawiła, że użytkownicy mniej zainteresowani polityką też widzieli takie treści, też mogli się w to włączyć, też się mogli tym zainteresować.
To ciekawa rzecz też z tego punktu widzenia, że na tą zmianę sami politycy w Polsce, czy w zasadzie w ogóle nie mieli żadnego wpływu, musieli się do niej dostosować. To też pokazuje właśnie, na jakim świecie dzisiaj żyjemy, że decyzje czy strategia jednej chińskiej platformy społecznościowej wpływa na takie rzeczy, o których na frekwencję w Radomiu na przykład.
Tak, no i warto dodać, że tutaj dotychczasowy obóz rządzący w mniejszym stopniu dostosował się do tej zmiany niż aktualnie rządzący, czyli w tamtym czasie demokratyczna opozycja. Tutaj Donald Tusk, Szymon Hołownia czy Sławomir Mentzen, który no nie jest teraz jakby w tym obozie rządzącym, no ale to byli tacy wiodący politycy, którzy bardzo dobrze odnaleźli się w tych krótkich formach wideo i miało to przełożenie na ich wyniki też w tych młodszych grupach, które mocniej konsumują treści w internecie.
Trzecia rzecz, o której pan mówił, to sprawa sztucznej inteligencji w kampanii wyborczej. Jak rozumiem, nawiązywał pan do tego, że w spotach na przykład Platformy były treści generowane przez maszynowo, tak?
Tak, warto to odnotować, bo to nie jest rzecz, która wpłynęła jakkolwiek na wynik tej ostatniej kampanii i wyborów 15 października. Myślę, że to była bardziej w tych wyborach taka ciekawostka. Natomiast biorąc pod uwagę dynamikę tej branży, narzędzia oparte o sztuczną inteligencję trafiają pod strzechy, można powiedzieć, i co tydzień, co chwilę słyszymy o nowych narzędziach, które pozwalają zwykłym użytkownikom, takim, którzy nie mają kompetencji w programowaniu, w zaawansowanej matematyce i tak dalej, ale pozwalają im z tej sztucznej inteligencji korzystać. Na przykład do generowania dźwięku, generowania obrazu, tworzenia różnych tekstów. Więc to jest coś, co pierwszy raz w tej kampanii zaistniało, ale myślę, że z kampanii na kampanię znaczenie sztucznej inteligencji będzie rosło i politycy mogą na różne sposoby ją wykorzystywać i w dobrym celu, i też do manipulacji wyborcami.
To będziemy to też oczywiście śledzić w przyszłym roku, 2024. Natomiast wróćmy jeszcze do 15 października, do tej mobilizacji. To zapytam pana już bardziej tak wychodząc poza samą technologię. Czy pan był zaskoczony tą skalą mobilizacji i młodych wyborców, i kobiet, młodych kobiet też w 2023 roku, tego 15 października, bo wydaje się, że same sztaby były tym zaskoczone. A pan?
Myślę, że wszyscy byli zaskoczeni, że ta frekwencja przekroczyła 70%. I chyba było mało osób, które obstawiały, że to będzie aż tak wysoko. Natomiast my po danych internetowych no, widzieliśmy, że na pewno to zaangażowanie rośnie i że jest zainteresowanie też takich osób, które nie są może bardzo zaangażowane politycznie i jakby nie do końca odnajdują się w tym świecie, ale z tygodnia na tydzień, kiedy ta kampania wyborcza się rozkręcała, kiedy były marsze, debaty, też różne rzeczy w świecie offline, które się działy, widzieliśmy, że to wszystko trochę tak jak kula śniegowa się napędza i że tych osób jest coraz więcej. Więc wydaje mi się, że jeśli szukamy wytłumaczenia tak dużej mobilizacji, no to jednym z bardzo ważnych czynników było właśnie to, że ten internet miał tak dużą rolę, a w ramach kampanii internetowych, że pojawiła się możliwość wychodzenia z baniek i docierania do osób, które do tej pory były mniej zainteresowane polityką.
No właśnie, też pytanie, co dalej? Jak te trzy rzeczy będą się, o sztucznej inteligencji pan powiedział już, ale jak te pozostałe rzeczy, trendy, mobilizacja się będzie rozgrywać w 2024 roku? Pierwsza rzecz, no właśnie wybory samorządowe, najprawdopodobniej 7 kwietnia.
przyszłego roku. Jeszcze sobie sprawdzę szybko, czy to rzeczywiście jest niedziela. Zaraz momencik. Tak, niedziela 7 kwietnia, druga potencjalna to jest 14 kwietnia data, ale słyszałem, że 7 kwietnia będą wybory samorządowe, pierwsza tura oczywiście. No i pytanie, czy na przykład ta mobilizacja, o której pan teraz mówi, ona się może powtórzyć, czy to było jednorazowe zjawisko?
Trudno powiedzieć. Znaczy, jeśli chodzi o kampanię samorządową, ona ma zupełnie inną specyfikę, zupełnie inną dynamikę. Tam emocje zwykle są nieco mniejsze, natomiast ta kampania samorządowa jest bardziej merytoryczna. To są sprawy bliżej ludzi. No i jakby ludzie też oceniają, czy na przykład dany kandydat wybuduje drogę przy moim osiedlu, czy nie wybuduje, czy rozwiąże problem korków, czy nie rozwiąże. To są tego typu zagadnienia, więc one z jednej strony mniej emocjonują, to nie jest taka polaryzacja PiS, Platforma, jesteś z nami albo przeciwko nam. Z drugiej strony no, to są rzeczy blisko, blisko obywateli. Wydaje mi się, że jest sporo argumentów za tym, że relatywnie duża mobilizacja może się utrzymać. Pamiętajmy, że ta kadencja samorządowa była dla aktualnie rządzących samorządowców bardzo trudna. Z wielu powodów. Z powodu polityki rządu, który miał bardziej centralistyczną wizję i odbierał różne kompetencje, a także środki samorządowi. To był jeden z powodów. Inną sprawą było także zablokowanie KPO, tych środków, które nie dotarły z Unii Europejskiej i no, które mogłyby się przełożyć wcześniej na inwestycje, którymi samorządowcy mogliby się chwalić. Ale też to była kwestia pandemii, COVID-u, tego, że wielu z nas długi okres spędziło w domach, pracowało zdalnie. Niektórzy funkcjonujący tutaj w Warszawie wracali często do rodzinnych miejscowości i stamtąd sobie pracowali. No i to wszystko jakby też przekłada się na politykę samorządową, dlatego że zaczęliśmy się bardziej przyglądać naszemu najbliższemu otoczeniu. Kiedyś przed COVID-em było tak, że wiele osób funkcjonuje w takim modelu praca dom, praca dom, wraca wieczorem, nawet nie wie do końca, co się dzieje na jego osiedlu, jakie są problemy. To się bardzo radykalnie zmieniło. No i zaczęliśmy wychodzić na zewnątrz, zaczęliśmy dostrzegać problemy typu brakuje nam parku, brakuje nam placu zabaw.
Ale jedna rzecz, co do tej polaryzacji, no to rzeczywiście, znaczy są dwie rzeczy, które warto wspomnieć, że poprzednia kampania wyborcza odbywała się w innych warunkach, nie tylko technologicznych, ale też PiS wtedy rządził. Teraz będzie rządziła nowa koalicja tego 7 kwietnia. A druga rzecz jest taka, że ta kampania i przez to właśnie na przykład wybory w Warszawie w 2018 roku to była właśnie taka polaryzacja pod tytułem albo PiS, albo kto nie jest z nami jest... No, wokół Rafała Trzaskowskiego była taka dosyć silna polaryzacja. No i te dwie rzeczy się na pewno nie powtórzą, tak?
Tak, ale też trochę wyjąłbym kampanię warszawską z kampanii ogólnosamorządowej. Kampania warszawska zawsze z uwagi na to, że tutaj startują zwykle popularni politycy i też funkcjonują tu największe media, no jest mocniej relacjonowana i przez to jest bardziej upolityczniona. Jeśli to popatrzymy już na perspektywę innych większych miast czy mniejszych miejscowości, no to ta polaryzacja jest mniejsza. Też z tego powodu, że w większych miastach PiS czy obóz Zjednoczonej Prawicy jest relatywnie słaby i badania pokazują, że w żadnym dużym mieście wojewódzkim kandydaci PiSu bezpośrednio wywodzący się z tej partii raczej nie mają szans na zwycięstwo, więc też ta temperatura sporu i stawka jakby rozgrywa się trochę gdzie indziej. Często jest tak, że w miastach są silni kandydaci lokalni, którzy są związani może z jakimś obozem politycznym albo wywodzą się z jakiegoś obozu, ale zbudowali swoją niezależność i teraz funkcjonują na zasadzie lokalnych stowarzyszeń czy ruchów miejskich.
Co do przyszłości, to wróćmy właśnie do tego 2024 roku. Wiemy, że będą dwie kampanie wyborcze planowane, bo wszystko się oczywiście może zdarzyć w polityce. Jedna wybory do samorządów 7 kwietnia i drugie wybory europejskie 9 czerwca. No i zacznie się później jesienią przygotowania zaczną się do wyborów prezydenckich w 2025 roku. Co się jeszcze może wydarzyć? Na przykład czy ta mobilizacja, czy zainteresowanie Sejmem, tak zwane pojawienie się hasło, takie hasło pojawiło Sejmflix, czy mobilizacja, czy zainteresowanie Sejmem się pana zdaniem utrzyma przez ten najbliższy rok, nowy rok? Czy Szymon, bo konkretnie, czy Szymon Hołownia będzie w stanie je utrzymać?
No, biorąc pod uwagę jakby jak Sejm wygląda i że jednak tam na co dzień proceduje się bardzo merytoryczne, specjalistyczne sprawy, to wydaje mi się, że na dłuższą metę utrzymanie takiego dużego zainteresowania Sejmem, oglądania całych obrad, organizowania tych sal kinowych, żeby oglądać Sejm. No, myślę, że ta fala gdzieś tam przeminie, ale też biorąc pod uwagę tą nową formułę Sejmu, może nie formalno-prawną, ale jeśli chodzi o pomysł na prowadzenie obrad, no myślę, że wycinkowo ludzie będą się tym interesować. Też liczba obserwujących kanału sejmowego gwałtownie wzrosła. To jest już chyba drugi po Indiach najpopularniejszy kanał sejmowy na świecie, a myślę, że w tym roku Już polski Sejm tego nie dogoni, ale myślę, że jeszcze na mocy tej fali jest szansa, żeby mieć najpopularniejszy kanał.
Ale wydaje się, że...
Więc jest to coś, co na pewno trzeba ocenić jednoznacznie pozytywnie. No i to też jest taka przyspieszona lekcja WOS-u, można powiedzieć, który nie był nigdy w szkołach ważnym przedmiotem i nie był przez większość uczniów jakoś traktowany bardzo poważnie. Natomiast to jest bardzo pozytywne, że młodzi ludzie, tacy też użytkownicy internetu, którzy siedzą tam zanurzeni, zainteresowali się polityką i odbierają taką przyspieszoną lekcję tego, jak działa parlament, jak działa demokracja.
A na przykład, czy w przyszłym roku politycy jeszcze bardziej będą korzystać z własnych narzędzi, własnych podcastów też, platform do komunikacji bezpośredniej z wyborcami, bez tego filtra medialnego, bo nie tylko Szymon Hołownia, no, Szymon Hołownia zaczął ten sejmowy wideokast, ale przecież politycy, premier Morawiecki miał już dużo wcześniej swój podcast, posłanka partii Razem Paulina Matysiak ma też popularny podcast, regularnie nowe treści tam się pojawiają. Czy to będzie się pogłębiało, że tak będą teraz działali politycy jako trochę, no, używając narzędzi, z których korzystają też dziennikarze w jakimś sensie?
Absolutnie wydaje mi się, że tak. Jeśli te warunki gry się jakoś radykalnie nie zmienią, nie będzie na przykład kolejnej wielkiej zmiany w algorytmach, no to politycy zorientowali się, że mogą z pominięciem mediów, z pominięciem właśnie filtra, jak pan redaktor to nazwał, że mogą przekazywać skutecznie swoje komunikaty i często osiągać zasięgi, które są większe niż na przykład oglądalność czołowych programów publicystycznych. No, jeśli popatrzymy na przykład na TikToka i najlepszych tam polityków, którzy się komunikują przez tą platformę, typu Szymon Hołownia, typu Donald Tusk, typu Sławomir Mentzen, no to ich zasięgi niektórych z ich komunikatów to jest 2-3 miliony odtworzeń, co na przykład w głównej telewizji informacyjnej to jest oglądalność nieosiągalna w warunkach polskich.
Co jeszcze może się wydarzyć z formatami wideo? A może będzie zwrot w drugą stronę, w kierunku formatów dłuższych. Na przykład tutaj dygresja a propos podcastów. Jak słucham, są popularni bardzo podcasterzy, dziennikarze czy influencerzy w Stanach Zjednoczonych na przykład, którzy w Polsce ten format się jeszcze tak bardzo nie przydał, ale przyjął, ale na przykład mają wielogodzinne wręcz podcasty, na przykład 3 godziny. Jest rozmowa, nie wiem, jest popularny na przykład podcaster Lex Fridman ma 3 godziny rozmowę z Jeffem Bezosem, szefem założycielem Amazonu, więc może coś takiego się w Polsce przyjmie.
Tak, myślę, że w 2024 roku będą dwa ważne trendy, to znaczy pierwsza rzecz to może być wydłużenie tych wideo. TikTok, X to są platformy, które promują teraz dłuższe wideo, mimo że jakby ten krótki format do tej pory się sprawdzał, to też zachęcają użytkowników, żeby tworzyli dłuższe treści i też algorytm premiuje takich twórców, którzy w taki sposób działają. A drugi trend ważny, który już się dzieje, ale będzie miał większe znaczenie w 2024 roku, to są płatne social media. Znaczy już na platformie X mamy sytuację, gdzie żeby mieć ten niebieski znaczek, trzeba zapłacić. Na Instagramie jest podobnie, żeby mieć znaczek, trzeba zapłacić.
60 zł miesięcznie.
Tak, i to będzie działało w obie strony, bo jakby z perspektywy takiego naszego zwykłego słuchacza tutaj, no to chodzi głównie o to, po to się kupuje ten znaczek i po to się płaci za używanie mediów społecznościowych, żeby nie oglądać reklam. To jest taki główny, praktyczny aspekt, który mamy. Ale jeśli ktoś jest twórcą, nadawcą treści, tak jak politycy, dziennikarze, czy jacykolwiek inni twórcy, którzy funkcjonują w internecie, to dla nich ten niebieski znaczek i różne inne formy, które się pojawiają, na przykład na Xie można teraz, są różne szczeble wtajemniczenia i można na przykład kupić też zasięg. W sensie jeśli ktoś sobie kupi wersję Premium Plus, nie tylko niebieski znaczek, ale też dodatkowe funkcjonalności, no to wtedy ma też boost, jeśli chodzi o zasięgi.
O tym wszystkim będziemy rozmawiać w 2024 roku. Nowy rok zbliża się wielkimi krokami. Teraz bardzo już dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem dzisiaj był Mateusz Sabat, szef firmy Big Data for Leaders. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.